Rola i znaczenie wiary chrześcijańskiej w życiu bohaterów na podstawie lektury Quo Vadis. Quo Vadis to jedna z tych powieści, które nie tylko zabierają czytelnika w podróż do odległej epoki, ale również zapraszają do refleksji nad uniwersalnymi wartościami. Wiara chrześcijańska, która jest głównym tematem tego dzieła, wywiera ogromny wpływ na życie bohaterów, a szczególnie zaznacza się w postaciach Ligii i Winicjusza, będąc siłą napędową ich wewnętrznej transformacji. Ligia, będąc chrześcijanką od dziecka, nosi w sobie głęboką wiarę i siłę ducha, które pozwalają jej żyć w zgodzie z wartościami tak odmiennymi od brutalnego, pełnego zepsucia świata, jaki panuje w Rzymie czasów Nerona. Jej postawa jest ukazaniem piękna i siły moralnej, która nie potrzebuje opierać się na zewnętrznych autorytetach, gdyż czerpie pełnymi garściami z wewnętrznego przekonania o słuszności chrześcijańskiego światopoglądu. Ligia, jako obraz czystości i moralnej niezłomności, staje się dla otaczających ją osób, zwłaszcza dla Winicjusza, żywym przykładem innej, lepszej ścieżki życia. Winicjusz z kolei na początku jest obrazem typowego rzymskiego patrycjusza, żyjącego według zasad moralnego relatywizmu, gdzie liczą się jedynie przyjemności, własne korzyści i satysfakcja. Jego spotkanie z Ligia i jej światem wywołuje duchowy kryzys, który z czasem przeradza się w głęboką przemianę. Fascynacja pięknem i dobrocią Ligii staje się dla Winicjusza pierwszym krokiem w drodze do zrozumienia chrześcijaństwa. Wiara Ligii, jej postawa wobec świata, wobec cierpienia i niesprawiedliwości powoli, ale nieuchronnie kształtują światopogląd Winicjusza. Jest to przemiana skomplikowana i pełna wewnętrznego buntu. Winicjusz, który przywykł do myślenia kategoriami siły i władzy, stopniowo uczy się pokory i bezinteresownej miłości. Przejawia się to chociażby w jego postawie podczas poszukiwań Ligii po jej ucieczce, czy też w gotowości, by oddać własne życie za nią podczas pożaru Rzymu. Te wydarzenia to punkty zwrotne, w których Winicjusz pokazuje, że prawdziwa miłość i wiara są silniejsze niż egoizm i dążenie do dominacji. Dalsza przemiana Winicjusza, która jest kulminacją jego duchowej podróży, ma miejsce w amfiteatrze. Obserwując męczeństwo chrześcijan, Winicjusz doświadcza momentu objawienia. To właśnie wtedy po raz pierwszy prawdziwie rozumie i akceptuje chrześcijaństwo, nie tylko jako religię Ligii, ale jako drogę do własnego zbawienia i sensu życia.
Przyjmuje wiarę jako coś więcej niż tylko zbiór dogmatów, jako drogę życia, która nadaje znaczenie cierpieniu i śmierci. Warto zwrócić uwagę, że przemiana Winicjusza i Ligia nie są jedynymi przykładami znaczenia wiary w Quo Vadis. Postacie drugoplanowe, jak apostoł Piotr czy Paweł z Tarsu, a nawet negatywnie zarysowane postacie jak Neron, którego szaleństwo i dekadencja kontrastują z chrześcijańskim ideałem. Dodatkowo pogłębiają obraz religii jako siły zdolnej zmieniać ludzkie serca i historię. Podsumowując, wiara chrześcijańska w Quo Vadis nie jest tylko tłem dla opowieści o Rzymie i jego mieszkańcach. Jest ona esencją, która definiuje bohaterów, ich decyzje i kierunki ich rozwoju. PrzemianaDuchowa Ligii i Winicjusza, a także ich wzajemna miłość, stają się metaforą nadziei i siły, która może zmienić nawet najbardziej zatwardziałe serce. Wiara w Quo Vadis ukazuje, że nawet w obliczu największych tragedii można zachować człowieczeństwo i znaleźć drogę, która prowadzi nie tylko do niebiańskiego, ale i ziemskiego szczęścia.